Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty Ghosts. Jak widzicie, mapka Containment i T D M. Mm, zobaczymy co ciekawego. Nie ma wielu graczy online, muszę Wam powiedzieć. Na Kill Confirm było raptem dwieście parę osób tylko na P S cztery. Mm, e, wiadomo, dużo osób prze-, poprzechodziło na inne części. Niektórzy wrócili do chociażby nawet, y, Call of Duty Black Ops dwa.
Team
E, co trochę nie dziwi, no ale co kto lubi, wiadomo. Ja postanowiłem sobie zajrzeć tutaj.
Time to work, soldiers.
Jedno co trzeba było oddać, no to w miarę, w miarę fajne było hit detection tutaj. Wiadomo, zdarzały się różne to dziwne wypadki.
We're in the lead.
No dobra. Ktoś mi tu przebiegł. Dobra. Kogoś tu słyszę. Okej. Świetnie ich słychać. Nie wiem, czy tu kto będzie, ale zaraz się o tym przekonamy. Dobra, gdzie ta ekipa jest? Gdzie ich wywiało? Dobra, za tym jak będę szedł, to za chwilę zginę, znając życie. Trochę hałasu robi. Co ty robisz? Okej. Ale tam wpadł. Z przytupem. O ty gnoju, ja ty chamie. Chyba ma termala, bo od razu wykminił, że ja tu jestem. Dobra, ja na razie się stąd ewakuuję.
We've lost the lead.
Syła?
Enemy care package incoming.
Muszę badać, czy czasami tu gdzieś nie ma jakichś tych. Wypad.
Enemy salvo incoming. Trinity rocket available.
Muszę się schować na chwilę.
We're in the lead.
O, man, co to było? O, to było przykre, słuchajcie. Przycięło mi na chwilę, dosłownie. Dosłownie na chwilkę mi przycięło konsolę.
Wypad! <laughs> Dobra, piźnijmy tym.
Friendly Trinity rocket inbound.
No dobra. Zapomniałem, jak działa te Trinity Rocket. A, cześć misiu. Co tu robisz? Cześć kolego. Ajajajajaj, słychać was jak na dłoni.
We're in the lead.
Dobra, gdzieś tu będzie ten koleś. Hello! Jak tam mi się? O, wow, ktoś... O, fuck, jak tu siedzą. Pokitrani tutaj po tych miejscówach. Są u góry na pewno. Słyszę ich bardzo dobrze. Chodź. Tylko czekałem. Ja wiem, że oni są tam cały czas w tym. E, w tym budynku jednym. To jest tam bankowo. Widziałem tą mordę, ale już za późno zareagowałem. Widziałem, że ten koleś tam... Fuck off. Dobra, coś tam zdechło. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy tu się spawn nie zmieni? Dziwne, bo... Ktoś tu jest. Ktoś tu na pewno był, no właśnie. Kurde, no zobaczcie, oni cały czas tam giną. Jak debile. Strasznie się tam mocno obstawili.
We're failing, squad.
Nie ogarniają chłopaki. To jest jeden koleś na tym. To na pewno. Dobra. Ale nas pocisnął. Co za suka.
Come on, oni są w sklepie. Czy oni ich nie widzą? O, wow, naprawdę, naprawdę. Kontakt! Cześć, misiu. No, obstawiałeś się tym C cztery? O, fuck. Słyszę tam kogoś. O, fuck, co ja zrobiłem? <laughs> O, wow, żenada. Co tam się dzieje, słuchajcie? Dobra, panowie szlachta. No dalej, chodźcie, no postarajcie się chociaż. Za mamusię i za tatusia, no. O, wow, spierdzieliłem to. No i pięknie jeszcze wraz na tego, na, na, na końcu.
Mission failed. We'll be prepared next time.
Uuu, strasznie kamperska mapa. Jeszcze wlazł na... Jak to jest? I M S? Nie, I M S to jest to mało gówno. I M S. No, I M S, nie, dobrze mówię. A, no dobra, słuchajcie, <laughs> no to by było tyle. Przegraliśmy z Kretesem. A trzy dziewiętnaście, trzy trzynaście, nice. E, dzięki chłopaki, że pomogliście. <laughs> No dobra, to było na tyle. E, dzięki wszystkim za oglądanie. I słuchajcie, zapraszam was dzisiaj o godzinie punkt dwunastej na live streama e, na YouTubie. E, macie się jeszcze wypowiedzieć na Facebooku. Mm, zapraszam na mojego, na mojego Facebooka, tam znajdziecie wszystkie e, informacje dotyczące nowych wrzuconych filmików. Zapraszam was i piszcie przede wszystkim właśnie na Facebooku, z czego byście chcieli tego live streama. Tak więc ja dla was coś tam przygotuję, tak więc trzymajcie się, cześć.